Siedzi ryba. Siedzi kolejna ryba. Siemano, siemano, witam was serdecznie, wędkarstwo z Piotrem Fiske med Peter. Mamy to, mamy majóweczkę, zaczynamy połów szczupaka i okonia. Mam nadzieję, że wasza majówka jest udana, bądź będzie udana. Ja dzisiaj zaczynam łowienie bardzo późno, jest popołudnie, ale mam nadzieję, że efekty nie będą gorsze niż rano. Dzisiaj pogoda, tak jak widać, słoneczna, wietrznie. Mam nadzieję, że będzie to na plus, uda mi się coś fajnego złowić, ale to już zobaczycie w materiale. Ja łapię za kij i biorę się za łowienie. Hejka! To zaczynamy majóweczkę. Siedzi ryba. Siedzi ryba. Siedzi, siedzi pierwszy szczupaczek. Nie jest jakiś duży, ale jest. O, jeszcze mój podbierak się zaczepił. Super. Chaos jak zwykle. Ale jest. Ale wariat. Ale szaleje. No chodź tu. Jest. Haha. Udało się. Jest pierwsza rybka dzisiaj. Ale tu poszalał. Ho, ho, ho. Zaraz muszę go jakoś tu stąd wyplątać z tego bałaganu, którego narobił. Pierwsze co, to muszę odpiąć swój podbierak, który gdzieś mi się tam z tyłu zaplątał. Dobra, mamy. Teraz tak, szczypcę. Mamy szczypcę i próbujemy. O, wydostał się. Zobaczcie, jakie fajne ujęcie. Szczupak na szczupaka.
Taki oto piękny, jaskrawy glider. Łowi dzisiaj swojego pierwszego szczupaka. Glider wykonany przez HM Fishing. Także przynęta zatwierdzona. Rybka nie jest duża, ale zobaczcie, jak pięknie ubarwiona. Jakie ma piękne kolory. Zobaczcie na te kolory z góry na grzbiecie. Piękna, w świetnej kondycji. Nieduża, bo nieduża. Ale no chodź. Chodź, chcę cię wypuścić. Nie chcę, chcę do dna od razu. Widać jeszcze, że stoi pod nie, bo widziałem, że miał pijaweczkę na brzuchu, ale jest już wytarty. Piękny mały szczupaczek. Zobaczcie na ten pattern na plecach. Zaliczone! Udało się złapać dzisiaj pierwszą rybkę. Próbuję dalej. Cóż mam do stracenia? Jerk zatwierdzony. Ja jestem zadowolony. Rybka nieduża, ale fajnie, że się pojawiła. Wyjazd nie jest już na pusto. Humor poprawiony. Czego trzeba więcej. Siedzi kolejna ryba. Ta będzie lepsza. To chyba będzie lepsza ryba. To chyba będzie lepsza ryba. I znów HM Fishing. To już jest lepsza ryba. To już jest lepsza ryba. Oj, to jest lepsza ryba. To już jest lepsza ryba. Jest! Mamy to! Jest drugi szczupal. Ten już jest lepszej klasy. Jest! Rybsko odhaczone, odpoczęło chwilę w podbieraku. Zmierzę ją, bo to jest największa ryba moja w tym roku. A tym bardziej, że na majóweczkę. Rzucamy go na miarę. A myślę, że koło 64. Taka 60 na otwarcie z sezonu. Grubiutki, już wytarty. Już sobie wcina. Niech ucieka i rośnie do magicznego metra. A więc rybkom spodobał bardzo się glider w wersji szczupaczka w kolorze hot pike. Ja jestem mega zadowolony, dlatego rzucam dalej. Mam nadzieję na jeszcze większą rybkę. Ta miała 64 cm, poprzednia miała jakieś 50, więc czas na 70, 80, a może metrówkę. Zobaczymy, co dzisiaj przyniesie jeszcze dzień.
Siedzi kolejna ryba. Ta też nie jest duża, ale jest. Jest kolejny szczupaczek. Jest kolejny szczupaczek. Mamy to! <laughs> Mamy to! Przestawiłem się dosłownie kilka metrów z beli. Mamy kolejną rybkę na majóweczce. Ale już huknął. Taki mały szczupak, a tak połknął tego jerka. Kolejna rybka dzisiaj. Trzeci szczupaczek, drugi maluch niestety. Udało mi się go bezproblemowo odpiąć, bo był bardzo mocno zapięty. I go wypuszczam. Niech rośnie. Do widzenia. 3. Widzę, że gania szczupak i to bardzo, ale to bardzo mocno gania. Mam nadzieję go złapać, bo aż drobnica się rozpryskiwała. Zobaczcie, jak skacze drobnica. Tu musi grasować albo szczupak, albo okoń, bo jest naprawdę ale hardcore. Wieje jak wściekłe. Jeszcze chwila i będę się zwijał do domu. Ostatnia miejscówka do obrzucania, bo już jestem zmarznięty i zaczyna coraz mocniej wiać, a jeszcze kawałek jest do przepłynięcia. No i dobra, na dzisiaj tyle. Strasznie wietrzna pogoda. Zmarzłem, przewiało mnie jak diabli, ale to nic. Udało się złowić rybki. Wpadły 3 szczupaki, wszystkie na glidera od HM Fishing. Hot Pike, także świetnie, jestem mega zadowolony. Mogę zrobić tak. Majówka na rybach, check. Szczupaki majowe, check. Zostało mi tylko w domu rozpalić grilla. Zbieram się do domu, lecę. Dzięki za dzisiaj. Mam nadzieję, że film się spodobał. Zostawcie łapę i suba. I do następnego. Heja!